Cześć. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić tym, co ostatnio u mnie się dzieje i dlaczego tak długo mnie nie było. No, <laughs> w zasadzie to mogę powiedzieć, że ostatnio przeszłam jakieś 3-miesięczne takie psychiczne załamanie, w którym wydawało mi się, że nic nie ma sensu, że te vlogi nie mają sensu, że to, do czego powołuje mnie Bóg, nie ma sensu, że całe moje życie kręci się w kółko i tak naprawdę niewiele z niego wypływa. Takie myśli, wiecie, które ciągle mi pokazywały, że to nie jest tak, jak powinno być, że nigdy nie będzie, że to po prostu wszystko nie ma sensu. I już Wam mówię, jak do tego doszło. Jakieś pewnie pół roku temu, 5 miesięcy może, jakiś czas temu, kiedy nagrywałam ten filmik, jak mówiłam o tym, że słowa mają moc, że przez cały czas przeklinałam poprzedni rok i Bóg mnie w tym zatrzymał. I ja się dałam zatrzymać i naprawdę przestałam mówić złe rzeczy na temat swojego życia. Na temat tego roku, że on jest taki trudny i tak dalej. Natomiast wydarzyło się coś innego. Znaczy się może nie wydarzyło się, tylko innej rzeczy nie zatrzymałam, bo jakoś mi to zupełnie uciekło. Mianowicie pojawiły się takie myśli właśnie, że to jest beznadziejne, że to nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. I ja zamiast je zatrzymać, sprzeciwić się im i powiedzieć, że nie, nieprawda, bo Bóg myśli o mnie zupełnie inaczej, ja pozwoliłam tym myślom płynąć. No i one sobie tak płynęły. I tak płynęły. W zasadzie od momentu tamtego filmiku mam wrażenie, że właśnie one się nasiliły. Przez 2 miesiące gdzieś się nasilały. Kolejne 3 miesiące to był naprawdę dla mnie czas, gdzie budziłam się rano i w ogóle nie chciałam wstawać z łóżka. Czekałam tylko na moment, w którym nie będzie już nic do zrobienia, w którym będę mogła znowu się położyć, nic nie robić, przeczekać do jutra. Już byłam w pewnym momencie w takim stanie, że mój mąż zaczął się o mnie modlić. Co się wiecie, to nie jest takie aż naturalne, jak po prostu tak jawnie się zaczynamy o siebie modlić, nawet nie pytając, tylko widząc stan drugiej osoby. No i on właśnie zaczął się o mnie modlić. I po tej modlitwie, kiedy widział, że ja znowu jakby wpadam w ten stan beznadziei, że siedzę z zawieszonym wzrokiem, nic mi się nie chce, wszystko mnie denerwuje, taka pustka i nicość mnie ogarnia, on wtedy zadał mi kilka ważnych pytań. Zadał mi przede wszystkim pytanie, w jakiego Boga ty wierzysz? I ja musiałam się skonfrontować z tym, co ja mam w swojej głowie.
Że jak to się stało, że ja jakby zamiast widzieć to, co mówi o mnie Bóg i wierzyć w to, co On o mnie mówi jako jedyną prawdę, zamiast tego pozwoliłam myślom, które są absolutnie przeciwne temu, co mówi o nas jako wierzących Biblia i w ogóle o nas jako o ludziach Biblia. Polecam ten filmik Wartościowi bezwartościowi. To mniej więcej na tym polega wartość człowieka, że Jezus zapłacił za każde życie i to jest ta wartość. I ona jest olbrzymia, więc nie możemy powiedzieć, że nasze życie nie ma sensu i jest bezwartościowe. A ja tak myślałam i pozwoliłam sobie na te myśli. I to było straszne. Ale to, co jeszcze powiedział Piotr, to powiedział to, że jeżeli ja dzisiaj, jeżeli ja teraz nie zacznę walczyć z tymi myślami, to one same nie odejdą. Że to nie będzie tak, że ja pójdę się wyspać, wstanę rano i będzie inaczej. On to tak mocno powiedział i to było dla mnie tak przekonywujące. Dla mnie to był głos Ducha Świętego, który wskazuje mi przez mojego męża, że nie da się tak, że jeżeli ja się nie sprzeciwię tym myślom, to Bóg nie ma możliwości wejść i ich zmieniać. Nie ma możliwości pokazywać mi innych rzeczy, jeżeli ja ciągle skupiam się właśnie na tym myśleniu. No i ja zaczęłam walczyć z tymi myślami. To był wieczór wtedy, ja naprawdę chciałam iść spać i mówię, jutro będzie lepiej, chodźmy do łóżka, jutro będzie nowy dzień. Jaki nowy dzień? No nowy, ale taki sam. Z tą samą ilością beznadziei. I ja wtedy stwierdziłam, że on ma rację i zaczęłam z tym walczyć, ale jeszcze przedtem, bo to były takie etapy, kiedy Bóg, mam wrażenie, wyciągał mnie z tych stanów. Najpierw pokazał mi tą kwestię pychy w moim życiu, która też działa niszcząco, bo grzech rodzi śmierć i zawsze coś umiera w nas lub w inny sposób, ale zawsze jest coś, co tracimy przez to, że wpuszczamy do naszego życia grzech. To nie jest tak, że Bóg nas karze. Tak? To po prostu jest tak, że to w ten sposób działa. Tak jak mamy różne prawa, tak samo to działa właśnie w ten sposób. Grzech rodzi śmierć, koniec tematu. Więc to mi pokazał. Potem pokazał mi to, że jeżeli będę wypowiadać złe słowa nad swoim życiem, to sama się przeklinam. To był kolejny etap. Potem, kiedy już byłam w stanie usłyszeć, jeszcze przed tym był taki etap, gdzie jakby zaczęłam przychodzić do Pana i mówić, ja wiem, że jest dzisiaj ciężko, ale też wiem, że Ty mnie z tego wyciągniesz. Nie wiem jak, ale wiem, że jesteś wszechmogący, wiem, że jesteś sprawcą, dokończycielem mojej wiary. Wiem, że mi pomożesz. Potem był etap, gdzie Duch Święty pokazał mi, że moje myślenie jest bardzo egoistyczne. Że w tym wszystkim cały czas jestem skupiona na sobie, na moim cierpieniu, na moim bólu, na mojej samotności.
Na tym, że moje życie jest beznadziejne i to moje, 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 ja, ja, ja tak bardzo się przebijało w tym czasie, że aż było trudno uwierzyć, kiedy to usłyszałam, że to jest prawda, ale nie miałam żadnych argumentów, żeby to zatrzymać, żeby powiedzieć, ale jak to Boże, chyba się pomyliłeś, może to nie jest Duch Święty, może to nie Jego głos. Ja nie miałam argumentów, ja musiałam się temu poddać, bo wiedziałam doskonale w swoim sercu, że to, co w tym czasie mówi do mnie Bóg, to jest prawda. Tak, to było bardzo egoistyczne. Co nie znaczy, że On mnie w tym zostawił, co nie znaczy, że nie miał współczucia do mnie. Bo On jest doświadczony we wszystkim, poza grzechem. I On potrafi z nami współczuć i współodczuwać. Ale to nie znaczy, że nie będzie nas wychowywał i nie będzie nam pokazywał, jaka jest prawda, nawet jeżeli ta prawda jest tak trudna, że siedzisz po prostu z depresyjnymi myślami przez 3 miesiące, a potem Bóg ci pokazuje, ale to jest egoistyczne. A ty to przyjmujesz, bo wiesz, że to prawda. To jest, wiecie, takie niesamowite dla mnie. No i wtedy była ta rozmowa z Piotrem, od której ja zaczęłam po prostu w Bogu wyznawać nad sobą to, co On sam o mnie mówi, myśleć o sobie, to, co On sam o mnie myśli i jakby w tym wszystkim zaczęłam widzieć pewien sens, że moje życie jednak ma sens i to były takie kroczki małe. A w ostatnim czasie, i to jest taki ostatni z tych elementów, pewnie nie w ogóle ostatni, <laughs> bo to wątpię, Bóg nas uczy przez całe życie, ale ten ostatni element to był taki, że przez kilka dni nie mogłam zasnąć w nocy. Tak czułam po prostu, że Duch Święty mnie wypełnia i po prostu nie mogę spać. To trwało 3-4 dni. Ostatniej nocy, znaczy nie ostatniej wczoraj, tylko ostatniej nocy z tych 3-4, jakby usłyszałam coś takiego, że bardzo łatwo poddaję się okolicznościom, że kiedy przychodzą złe okoliczności, ja zostawiam wszystko, co wiem, że jest na teraz, o co prosiłam Boga, żeby mi pokazał, co jest teraz do zrobienia i skupiam się na tych okolicznościach i Bóg jasno i wyraźnie powiedział mi, że te okoliczności złe nie skończą się nigdy. I jeżeli ja nie nauczę się robić swojego w czasie tych złych okoliczności, to nigdy nie będę robić tego, do czego powołał mnie Bóg. I to była kolejna rzecz, z którą ja musiałam się skonfrontować, bo wcześniej zaczęłam napełniać swoje życie tymi myślami, że jestem wartościowa. Ale trudniej mi było napełnić siebie z powrotem tymi marzeniami, które On włożył wcześniej w moje serce. Czyli między innymi ten vlog i inne rzeczy, które mam Nadzieję chciałam powiedzieć, ale nadzieja nie zmienia rzeczywistości, które wierzę, że w końcu zacznę realizować, że w końcu będę mogła na tyle uchwycić się Jego łaski, że to Jego łaska zacznie we mnie pracować, że odnajdę tą łaskę i zacznę z nią współpracować i w to wierzę, że tak się właśnie stanie. Ale dla mnie ciekawe jest to, że Bóg tak bardzo nas wyciąga z tych wszystkich miejsc złych, w których jesteśmy, z tych miejsc beznadziei. Jeżeli tylko ufamy, że On może to zrobić, to On dochodzi do nas różnymi sposobami. Przez ludzi, nawet przez filmy, nawet przez po prostu sytuacje w sklepie, przez to, jak rosną rośliny, przez po prostu wszystko, co tylko się da. On potrafi do nas dotrzeć. A ja chcę Ci dzisiaj zachęcić. Jeżeli jesteś w miejscu, gdzie wydaje Ci się, że Twoje chrześcijańskie życie jest bezwartościowe, walcz z tymi myślami i się nie poddawaj. Nie walcz swoją mocą, nie do tego Cię zachęcam, ale moc Jezusa Chrystusa jest tak olbrzymia, że jesteś w stanie zwyciężyć te myśli, jesteś w stanie poddać te myśli w posłuszeństwo Chrystusowi. Ja w to wierzę i o to się modlę, żeby Duch Święty przekonał Cię co do tego, że Twoje życie, obojętnie jak teraz wygląda, jest wartościowe, że Twoje powołanie jest nad Twoim życiem, że jeżeli będziesz współpracował z Duchem Świętym i prosił Go o to, żeby Ci pokazywał, czy idziesz dobrą drogą, czy złą drogą, żeby Cię oczyszczał, żeby Cię wzmacniał, żeby to On działał, a nie Ty, to na pewno tak się stanie. I niech tak się stanie w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Duch Święty doprowadzi to dzieło w Twoim życiu do końca. Naprawdę. On ma tę moc i ja w to wierzę. I Ty też jesteś w stanie zwyciężyć w mocy Chrystusa nad każdą myślą, która Cię potępia, która Cię poniża, która Ci mówi, że nic z tego nie będzie. I niech tak się stanie w Twoim życiu w imieniu Jezusa. Do zobaczenia.